W tej krainie gdzieś na zapleczu świata, skąpanej świętymi Dunajca wodami, gdzie Melsztyn zamczyskie chmury oplata, spotkasz anioła nad rynku dachami.
Po raz ósmy zagony rycerstwa próbowały szturmem zdobyć zamek w Melsztynie. I znów się nie udało, bo też i brać mężna rycerska w broń sieczną i palną uzbrojona mężnie w obronie stawała. A i powiadają niektórzy, że kasztelan miejscowy burmistrzem tytułowany i przyboczny jego dyrektorem nazywany własnymi piersiami dostępu bronili. W sobotę i niedzielę 21 i 22 czerwca roku Pańskiego 2025 melsztyńskie Podzamcze stało się również areną pokazów walk i dawnego rzemiosła.
Marek Bukała, rodowity dębiczanin, chociaż już tracę tożsamość, dlatego że ponad pół życia mieszkam w Latoszynie, więc śmiało mogę się tytułować Markiem z Latoszyna, jak Jan, chociaż do jego mi bardzo daleko.
Zamek obronił melsztyński przed napadem zbójów jakowyś. Dobrze, to teraz spróbuję łączyć się z Galem Anonimem. Czy cię słychać? Tak, cesarzu.
Zajmuję się garncarstwem, a garncarstwo to najstarsze rzemiosło w cywilizacji ludzkości.
Czy potrzebujesz jakieś wczesnośredniowieczne nagłośnienie tam jeszcze, bo widzę, że koło ciebie biskup Tak, mamy wszystko.
To mówię z całą odpowiedzialnością. Zaraz po ujarzmieniu ognia zaczęły się moim zdaniem zabawy z gliną, więc nie ma starszego rzemiosła na świecie.
Jestem, nikt mnie tu nie zagłusza. A dlaczego mu tak nieopatrznie mikrofon dałeś do ręki? Przecież on cię nie lubi. Zabiorę. Powiedziałbym teatralną historyczną koronacja króla Bolesława Chrobrego.
Zainteresowanie historią, z historią w rekonstrukcję, z rekonstrukcji w garncarstwo. Po prostu jako też jeden z odłamów rekonstrukcji w ogóle historii dawnych czasów, więc akurat mnie trafiło troszkę przypadkiem, ale chyba palec Boży w tym był, nie?
Jednym z pierwszych miejsc, gdzie zostało to pokazane, był Zakliczyn w grudniu 9. Arkadiusz, tak czy jakoś tak inaczej? Zgadza się, zgadza się. A później był Kraków, Lublin, w ogóle cała Polska 50.
Że trafiłem w to garncarstwo, bo okazało się strzałem w dziesiątkę.
Ale też i czeladź na zamek przybyła, wziąć udział mogła w konkursach, turniejach, grach terenowych, jako i obozowisko zwiedzić, gdzie czas płynął leniwie. Było jadło z epoki i piwniczka Talaski. Wielkim powodzeniem cieszyły się katowskie usługi, gdzie krnąbrna pociecha, mąż lub niewiasta swoją otrzymać mogła starannie wyliczoną nagrodę.
3, 4, 4, 5.
Pierwszego dnia ósmej biesiady rycerskiej w Melsztynie akt ważny podpisany został o utworzeniu i promocji szlaku zamków Doliny Dunajca. A gdy słońce już się poczęło chylić ku zachodowi, obrzęd kupały dokonany został pradawny, a u brzegów Dunajca cne niewiasty kwieciste wianki w toń rzeczną ochoczo rzuciły. Nie wierzcie złym językom, że niektóre czyniły to nie pierwszy raz. Tamże i tańce z ogniem na rozłożystej polanie się odbywały.
Tajemniczości późnego wieczoru świetlna legenda i pokaz laserów dopełnił, roztaczając na melsztyńskim dziedzińcu magię świateł.
Ale i w niedzielę atrakcji nie brakowało. Ci, którzy jeszcze nie widzieli widowisko koronacji Bolesława Chrobrego, obejrzeć mogli.
Nie mogło zabraknąć i uczty dla ducha, muzycznej podróży, którą zespół 3M z pieśnią o Melsztynie uświetnił, jak też i kapela spod Rubani.
Chwila krótka, jak całe życie.
Zanim jednak do bitwy walnej przejdziemy, niechaj o wydarzeniu słów parę powiedzą włodarz na melsztyńskim zamku burmistrz Dawid Chrobak, jako i znany w rozległej okolicy złotousty Kazimierz Dudzik, dyrektor Zakliczyńskiego Centrum Kultury.
Za nami ósma biesiada rycerska na zamku w Melsztynie. Cieszę się, że to wydarzenie zostało tutaj zorganizowane i dziękuję panu dyrektorowi Kazimierzowi Dudzikowi, dyrektorowi Zakliczyńskiego Centrum Kultury, prezesowi Stowarzyszenia Klucz i jego zespołowi, który właśnie przygotował i zorganizował to weekendowe wydarzenie. Nasi mieszkańcy, turyści mieli okazję zobaczyć i zetknąć się z kulturą, tradycją, rzemiosłem średniowiecznym. To właśnie ma charakter promocyjny, jak również charakter edukacyjny, właśnie pokazujący, jak wielką potęgą była Rzeczpospolita, jak wielkim założeniem zamkowym również był zamek w Melsztynie, bo przecież spotykamy się właśnie tutaj wokół wieży zamkowej, ale zamek to była potężna forteca tutaj w Dolinie Dunajca i właśnie w ostatni weekend mieliśmy okazję zobaczyć koronację Bolesława Chrobrego, uczestniczyć w grze terenowej, zobaczyć piękną inscenizację laserową Magia Melsztyna i oczywiście na koniec, na finał wspaniała bitwa o zamek z udziałem bardzo wielu mieszkańców, bardzo wielu turystów, którzy tutaj chętnie przyjeżdżają, chętnie pojawiają się i zwiedzają to wspaniałe miejsce, jakim jest właśnie zamek w Melsztynie.
Szanowni Państwo, ósma Biesiada Rycerska w Melsztynie to już historia, jak widać, nie w tym anturażu. Jesteśmy po zakończeniu tej imprezy. Jest sprzątanie, ale ruch turystyczny dalej na Zamku Melsztyńskim trwa. Biesiada Rycerska na stałe wpisała się w krajobraz wydarzeń kulturalnych z zakresu promocji i kultywowania dziedzictwa kulturowego ziemi tarnowskiej. I chciałem w związku z tym ukłonić się nisko i podziękować tym, którzy przyczyniają się do tego, że to wydarzenie jest realizowane. A więc chciałem podziękować województwu małopolskiemu za dofinansowanie tego wydarzenia. Również burmistrzowi miasta i gminy Zakliczyn, ponieważ do tego też zostały dorzucone środki z budżetu gminy Zakliczyn, a także staroście tarnowskiemu Jackowi Chudymie, który się przyczynił po raz pierwszy bodajże do współorganizacji, do współfinansowania tego wydarzenia. Dzięki temu program mogliśmy zrobić bogatszy. Tutaj już pan burmistrz mówi o tym, co się cieszyło dużym uznaniem wśród uczestników biesiady, a więc Top Topów to gra zamkowa terenowa przygotowana przez zespół pracowniczy Zakliczyńskiego Centrum Kultury. No ale po raz pierwszy uczestnicy mogli zapoznać się z walutą melsztyńską, czyli groszem melsztyńskim. Po raz pierwszy też wystąpiła kapela z Podrubani, a konkretnie z Krosna. Utalentowani młodzi muzycy, a już laureaci wielu konkursów i festiwalu piosenki z tekstem, tak bym powiedział. No i tradycyjnie zespół 3M. Turyści, ktoś zapyta, skąd przyjechali? No wiadomo, że mieszkańcy miasta i gminy Zakliczyn oraz sąsiednich gmin, czyli Czchowa, Wojnicza, Dębna, Brzeska, ale też sporo ludzi było z Tarnowa. Niektórzy podglądali, w jaki sposób można by było zacząć rekonstruować zamek na Górze Świętego Marcina, no ale sporo turystów z Krakowa, z Śląska. Ślązaków mieliśmy naprawdę bardzo dużo tutaj z różnych stron i z samego serca Śląska, czyli okolic Żorów, ale i z Pszczyny. No i też turyści zagraniczni się tutaj pojawiają. Było wiele, wiele nowych rzeczy. No po raz pierwszy funkcjonowała z dużym powodzeniem piwniczka Winnicy Talaska, piwniczka tuż przy wieży mieszkalnej. No i dziękuję również telewizji z Tarnowa za to, że objęła nie tylko patronatem to wydarzenie, ale redaktor naczelny dwoił się i troił i nagrał w mediach społecznościowych wiele materiałów, które Też chętnie są oglądane. Do zobaczenia za rok w Melsztynie.
Fajna. Paulina Malik.
Jeszcze, na tej linii jak ja jestem, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Przy okazji jeszcze pracuje w Zakliczyńskim Centrum Kultury, czyli w bardzo dobrej instytucji.
Uciekamy, uciekamy stąd.
Tak.
Tu spotkasz anioła z wypchanym plecakiem i sercem pełnym dobrych myśli. Na rynek wtulony w chaty drewniane, starym zegarem ratusz rozbrzmiewa. Tu w Zakliczynie czas płynie wolno, tu wszystkie drogi prowadzą do nieba. Na rynek wtulony w chaty drewniane, starym zegarem ratusz rozbrzmiewa. Tu w Zakliczynie czas płynie wolno, tu wszystkie drogi prowadzą do nieba. Tu wszystkie drogi prowadzą do nieba. Dzięki wielkie.